Cześć!
Hej! <laughs>
No, zdradzamy Wam właśnie, <laughs> gdzie dojechaliśmy tego dnia.
Tak, jesteśmy Muir of Dinnet
Nie wiemy za bardzo, jak to się czyta.
National Nature Reserve. Tutaj widać jakieś piękne szlaczki. Zaraz przerzucimy kamerę i pokażę.
Nie szlaczki, tylko szlaki.
No właśnie, bo przecież Monika nie zdrabnia, nie?
No ale szlaczki to takie w zeszycie, nie?
<laughs> Może być.
No dobra, zaraz popatrzymy na mapę i zobaczymy, którą trasę wybierzemy. Wojtek, wybrałeś?
No właśnie nie, ale chcę iść zobaczyć na pewno na to jezioro.
Podążamy właśnie do miejsca, gdzie jest Kinord Celtic Cross, czyli jakiś krzyż celtycki. Nie wiem, zobaczymy, może będzie jakaś tablica, zapewne jakiś stary, może jakieś kilkaset lat.
<laughs> Na pewno.
Zobaczymy. Lubię takie rzeczy. A ty, Monia?
Też.
Monia się dogrzewa kawką.
Bo zaczynam odczuwać brak ciepła.
<laughs> No. <laughs> No tak, bo zimna nie ma.
Tak, ostatnio, czekaj, bo nie mogę mówić. Czytałam książkę, którą napisał jeden astrofizyk, a drugi fizyk, nie pamiętam ich nazwisk.
Mhm.
Właśnie tam było napisane, że nie ma czegoś takiego jak zimno. Jest tylko brak ciepła. Taka ciekawostka. W wieku 38 lat prawie dowiedziałam się, że moje informacje nie zawsze są poprawne.
O, jeszcze byś się zdziwiła nie raz.
<laughs>
<laughs>
No zapewne. Człowiek uczy się całe życie.
Tak. Na przykład, że nie ma zimna.
Tak. Istnieje tylko brak ciepła.
No.
Ciekawe, czy wiesz, no to może być tak, że oni to ustalili, a może ktoś już to obalił. Nie wiem.
O. Właśnie, bo teraz co nie oglądasz jakichś
To każdy inaczej.
nowych odkrywczych programów, to każdy ma swoją teorię i tak naprawdę,
Tak, ale tam było napisane, że to jest jakiś tam wielkiej sławy ten astrofizyk, więc
no oczywiście, no, mądra głowa.
może wy wiecie, jak to z tym zimnem i ciepłem jest. Tak samo z tej książki dowiedziałam się, że jest jakiś pomiar czasu, nie pamiętam czego dotyczył ten pomiar czasu, że nawet nie próbujmy sobie tego wyobrazić, bo to jest tak szybkie, że tego nie da się wyobrazić.
Tak szybkie?
Wyobrazić. No, to jest tak szybka jednostka czasu, znaczy tak szybki pomiar czasu, to jest, którego no nie wyobrazisz sobie, bo to jest za szybkie.
Ale że mniej więcej sekunda to wiem ile trwa.
<laughs> No nie, no bo to jest ileś tam, wiesz, po przecinku. Nie wiem, mogę was teraz prowadzić w błąd, ile to jest, ale na pewno ono tam było napisane, że nie próbujmy sobie tego nawet wyobrazić, bo się nie da.
Znaczy prędkość światła mówisz.
Nie, nie pamiętam, czego to była prędkość. I tak oto wychodzi na to, że czasami czytam różnego rodzaju książki. <laughs> Chociaż niekoniecznie jest to może moja ulubiona tematyka, astrofizyka i fizyka. Ale czegoś tam się dowiedziałam. I teraz mam o czym myśleć. Jestem osobą, która wszystko bardzo analizuje. A tym bardziej jak się właśnie dowie czegoś takiego nowego. Później się zastanawiam, na ile to prawda. Mega mi się tutaj podoba. Ups, zgubiłam rękawiczkę. <laughs> Ponieważ są przepiękne kolory. W ogóle nie czuję, że to jest zima.
I tak właśnie jechaliśmy z Monią przez ten Kilgrom teraz. I jak tak patrzymy, ile tutaj jest szlaków, ile ścieżek do chodzenia, to po prostu Szkocja miażdży.
Chyba.
Jak na wielkość swoją, to ilość ścieżek szok.
No ja nie wiem, czy my w ogóle, czy jesteśmy w stanie przejść wszystkie, bo to nawet nie, nawet człowiek nie o to chodzi, że czasu zabraknie, tylko nie jesteśmy w stanie odkryć ich wszystkich.
No nie, nie ma szans, no jak. O, tam żuraw, patrz. O, poleciał. Wow.
Tutaj piękne ławeczki. Za mną widzicie? Jednoosobowe. Wojtek prezentuje. I na pewno mu...
To jest na pierwszą randkę taką, wiecie, że ty niby panna, wiesz, nie? <laughs>
To już mówiłeś w którymś odcinku.
To mówiłem.
Na Dollar Glen.
Tak, ale to wtedy to było na pierwszą randkę, czy to było dla tych, co się pokłócili?
<laughs>
A to jest na pierwszą randkę.
Też na pierwszą randkę. Nie ma takich, co się kłócą.
No co, to w życiu.
<laughs> Żartuję. Tak można sobie usiąść
I podziwiać te góry tam.
i podziwiać.
Zobaczcie. Pani wiosna. O. Zostawiła już swój ślad. Super. No dzisiaj to ewidentnie czuć wiosna w powietrzu. Chciałem wam coś powiedzieć.
Co?
Że mamy kolejną tablicę przed sobą.
Tak, i piękny, nasz piękny, no my zawsze z tym, o, piękny widok, to już jest nudne trochę. Ale ciekawy. <laughs>
Ta, interesujące. Zbliżamy się w ogóle do tego jeziorka tutaj.
Tak, już oczywiście po drodze słyszałam 10 razy, że nie idziemy dobrą ścieżką. Wojtek już by tu był szybciej, gdyby poszedł według własnych ścieżek.
3 razy.
Na pewno nie. Ja idę według drogowskazów i tak miało być.
Drogowskaz z życia Moniki.
Wojtek,
Jestem.
jak są wyznaczone szlaki i ja na przykład wybieram, że idę dzisiaj pomarańczowym, to kieruję się pomarańczowymi <laughs> strzałkami. A Wojtek on już mówi, że on gdzieś skróty widział. A wiecie, jak kończą się skróty z Wojtkiem, że ja zawsze jestem w błocie i
Buty przebrałaś i drugie już masz uwalone.
tak.
Walka.
Szkoda, że nasz aparat nie oddaje tych wszystkich kolorów tak, jakbyśmy chcieli. I nie wiem, czy coś mi się poprzestawiało, czy po prostu z biegiem czasu mamy już większe oczekiwania i chcielibyśmy, żeby te filmiki były lepszej jakości.
Trzeba zainwestować.
Trzeba zainwestować i my się do tego przygotowujemy. Ale no na razie jeszcze trzeba poczekać.
Musi przede wszystkim znosić warunki pogodowe.
Tak, no szukamy czegoś takiego, co naprawdę będzie dobre i też mikrofony musimy nowe kupić, żeby każdy miał osobno. I wtedy będzie super. Ale tak jak już mówiłam, musimy poczekać jeszcze chwilę. Nie wszystko naraz.
Ale super.
Bardzo cichy dzień. Nareszcie. A wyjeżdżaliśmy z domu, to tak lało. Wojtek to szczerze mówiąc, to dzisiaj taki był nastawiony raczej na nie.
Bo tak naprawdę to miało do Perth i kawałek za Perth jeszcze padać. A to i tak na pewno nie o tej tak wcześnej porze. My wyjechaliśmy za Glenshee i jeszcze dalej padało. Tak bywa. Ale teraz już jest super.
Zbliżamy się do celu, czyli do tego krzyża celtyckiego, który Wojtek chciał zobaczyć. Idziemy dalej. A szkoda opuszczać, nie? Tak cichutko, jest spokojnie.
Zatrzymamy się jeszcze gdzieś po drodze.
<laughs> My dzisiaj to jak jacyś, nie wiem, nienasyceni ze względu na to, że pogoda się zrobiła, przestało wiać i chce nam się więcej tych widoków podziwiać i więcej.
Niestety. Tu trzeba zwracać już powoli. Ale może gdzieś przy Glenshee tam się zatrzymamy w jakiejś dolinie, może gdzieś.
Powoli. Zobaczymy. Wszystko, wszystko przed nami. Jeny, jaki smutek nagle! <laughs> Czyli tak, weekend ogólnie udany. W sobotę byliśmy na wycieczce, w niedzielę byliśmy na wycieczce. W dwóch miejscach jak do tej pory pięknych. Jeszcze po drodze oczywiście się zatrzymywaliśmy. I ja jutro pójdę naprawdę pełna energii do pracy.
Ja też.
Zawsze po takim weekendzie mam jakieś takie inne nastawienie zupełnie.
A jak pomyślę,
I wchodzę uśmiechnięta, a nie taka jakaś naburmuszona.
że w przyszłym tygodniu tylko 3 dni, to już w ogóle mi super.
A ja tylko dwa. Nie no, w przyszłym tygodniu pracuję poniedziałek, wtorek, sobota, niedziela.
A ja poniedziałek, wtorek, środa.
Wróciliśmy na parking i właśnie skończyliśmy robić The Little Ord Trail, a teraz udajemy się w drugą stronę i będziemy robić Burn O'Vat Trail, tak? Ten czerwony.
No nie wiem.
Ten.
Ten czerwony szlak tutaj jest w powiększeniu.
Tu jest w powiększeniu. Tam są fajne formacje skalne.
I będziemy się kierować takim znakiem. <laughs>
Tak.
No po prostu wow! <laughs>
Niesamowite. To miejsce jest idealne na jakąś scenę z jakiegoś Wiedźmina albo wiecie co. Po prostu jest, no, robi takie wrażenie. Wow, wow.
No ja jestem naprawdę w szoku. Nie spodziewałam się tego.
Szok. Na zdjęciach to jednak, ale na żywo to wyrywa z butów.
Ja się czułam normalnie jak w jakiejś, nie wiem, jakby się magia rozgrywała, jak przechodziłam przez tę szczelinę.
Mhm. Do innego świata.
Do innego świata, wow! Musicie tu przyjechać, zobaczyć, jak macie blisko. Albo jak będziecie w Szkocji na wakacjach w tej okolicy, to warto zajrzeć. Wracamy się na mostek i teraz jedna z naszych ulubionych części, czyli schody. Kochamy schody bardzo, szczególnie ja. Aczkolwiek czasem naprawdę marzę o schodach, jak mam tak pójść po takich nierównych kamieniach.
A ja lubię.
Muszę wam się przyznać, że jak ktoś kocha las, to te dzisiejsze dwie wycieczki, tą jedną wycieczkę, jak sobie ktoś zrobi i przejdzie tymi szlakami, to może się czuć spełnione.
W pełni nasycony.
Niesamowite. Niesamowite te lasy tutaj. I z tego to pięknego tarasu tutaj nad parkingiem mówię
Będziemy kończyć nasz spacer. Mamy jeszcze kawałek zejścia, ale chyba potrzebujemy takiego momentu wyciszenia się i uspokojenia myśli, bo bardzo dużo tego dzisiaj wszystkiego.
i strasznie dużo emocji.
Ja to po prostu też jestem wzruszona, bo no nie wiem, brakuje mi słów. Jestem po prostu szczęśliwa. Wiem dzisiaj, dlaczego ja kocham swoje życie.
Naprawdę.
Tak.
Dzisiejszy dzień na pewno zapamiętamy na bardzo długo. Te miejsce.
Tak, i wczoraj mieliśmy naprawdę wspaniały dzień. I dzisiaj Teraz możemy iść do pracy <laughs> i czekać na kolejne wyprawy.
Tak. Niesamowite. Widoki za nami. Taka kropeczka nad i na dzisiaj.
Dokładnie. Dobra, kończymy.
To nic.
Dziękujemy, że oglądacie nas, zostawiacie miłe komentarze.
Przede wszystkim komentarze.
Tak.
To już są. Super.
Super. I zapraszamy Was na nasz kolejny filmik oczywiście. A i jeszcze z tego pięknego miejsca chcieliśmy pozdrowić naszych chyba najmłodszych widzów, którzy wczoraj nam powiedzieli, że nas oglądają.
Cześć. O. O, dokładnie. Zrobili nam wielką przyjemność.
Tak, i niespodziankę, także
Antek, Zuzia. Jest moc.
pozdrawiamy Was. Buziaki.
Buziaki.
Pa.
Cześć.